Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Seven Days to Die. Byłem właśnie u handlarki i zobaczcie, co kupiłem. Kupiłem sztukę górniczą, tom siódmy. Dzięki niej możemy robić lampy naftowe i latarki na hełmy. W końcu, kurczę, po takim czasie. Dzięki za komentarze z poprzedniego odcinka. Kilka osób napisało bardzo dużo przydatnych informacji. Między innymi, że można znaleźć osiągnięcie, które też gdzieś w tych książkach jest. Zapomniałem sobie zapisać dokładnie, o którą książkę chodziło, ale i tak kupuję wszystkie, których jeszcze nie przeczytałem, więc nie ma problemu wcześniej czy później do tego dojdziemy. Zdaje się, że to była książka któraś związana z pozyskiwaniem gratów, przedmiotów, które się zdobywa przy ścinaniu drzew. Może to było... A nie, to nie to. Bogate złoże. Nie, któryś, któraś była umiejętność, chyba z tych książek, że dostaje się miód przy ścinaniu drzew, także będzie trzeba to koniecznie uzyskać, jak tylko będzie okazja. Będę musiał wrócić do komentarzy i przeczyta-, poczytać je jeszcze raz, bo za, za teraz nie jestem w stanie sobie przypomnieć. O, i przy okazji dzięki za podpowiedź, że jest jeszcze serniczek, o którym zupełnie zapomniałem, który też pod, po, o pięć procent poda-, daje zniżki jeszcze u handlarza, także za jakiś czas, jak będziemy mieli więcej kasy i tak dalej, to plan jest taki, żeby, żeby pójść do handlarza i te wszystkie bufy naraz zgarnąć i byśmy mieli wtedy ogromną różnicę w cenach. Dobra, robię sobie tutaj szkło, e, pancerne, ponieważ chcę dzisiaj trochę pobudować w bunkrze. Mam pewien pomysł na stróżówkę, którą chciałbym dzisiaj zbudować. E, I cóż, mam taką niezbyt pocieszną informację, <laughs> przynajmniej dla siebie. Wam to pewnie dużej różnicy nie zrobi. E, ktoś, kto e, śledzi mojego Instagrama, Marek Mówi, to będzie wiedział, o czym mowa. Chodzi o to, że przyciąłem sobie palec drzwiami samochodu <laughs> dzisiaj, kiedy to nagrywam. No i strasznie nieprzyjemne uczucie, muszę delikatnie tak zaznaczyć. I, i bardzo źle się czuję dzisiaj cały dzień. Dopiero za nagrywanie się wziąłem za koło godziny, poczekajcie, która jest, druga w nocy jest, bo nie byłem w stanie jakoś wcześniej się zmobilizować. I naprawdę jest kiepsko. <laughs> Mam nadzieję, że niedługo to przejdzie. Na szczęście jest tylko siniak, ale mimo wszystko wygląda, boli to jak jasny gwint po prostu. I, i jest to strasznie nieprzyjemne i, i nie mogę za bardzo ręką ruszać. Próbowałem trochę wcześniej grać i tak nie za bardzo mi szło, bo, bo cokolwiek manipuluję całą dłonią, nie, to zaczyna boleć wszystko po prostu, więc ciężko jest, naprawdę jest nieprzyjemna sprawa. Dobra, jesteśmy z powrotem tutaj i zaraz wam pokażę plan, tylko chciałem sobie przejrzeć Co tutaj zostało, żebyśmy mogli wykorzystać te rzeczy do... O właśnie, będę musiał pojechać i polutować trochę tych rzeczy. Wiem, że gdzieś w okolicy widziałem wieżę telefonii komórkowej, będę musiał je zacząć rozbierać, bo potrzebuję więcej tych części. A tutaj coś jeszcze jest? Nie. Woda? Wody nie ma. <laughs> Dobra, plan jest taki, że zrobimy sobie stróżówkę i wykorzystamy do tego te dwa segmenty, te dwa segmenty tego korytarza. I to będzie na tej zasadzie, że tu zrobimy sobie drzwi. O, tak to. I tu byśmy sobie zrobili drzwi do tej stróżówki. A tą całą ścianę zamienimy na przykład na te szyby. I tu będzie taka, po drugiej stronie będzie takie pomieszczenie ze stróżówką, gdzie będą siedzieli panowie smutni, którzy będą sprawdzać, czy chcący wejść, wiecie, do bunkra, mają ku temu słuszny powód, wiecie. Chodzi o sprawdzenie dokumentów, jakichś zdrowia, czy przypadkiem nie mamy do czynienia z zombiakiem, który chce się podszyć pod żywego i tak dalej. <laughs> I, I byśmy zrobili sobie coś takiego na dzisiaj. Projekt nie jest jakiś szczególnie skomplikowany, ale pomyślałem, że z tym moim bolącym palcem to chyba będzie to takie najbardziej e, rozsądne wyjście w, ten, w tym momencie, ponieważ naprawdę napierdziela mnie ten palec strasznie i, i się skoncentrować nie mogę nad niczym. E, Okej, możemy zrobić takie drzwi i byśmy je sobie tutaj wzmocnili. A. Myślę, że takie będą całkowicie wystarczające. I ten łuk przerobimy na drzwi opancerzone, wiecie, te ciężkie, takie jak te. I następny łuk też, nie? Chodzi o to, żeby zrobić taką śluzę. Gdybyśmy mieli, <clears throat> gdybyśmy mieli na przykład... O, kiedyś były te drzwi baro, bar. Z barów, zobaczmy. O, te żelazne pręty były, takie drzwi z takich prętów, pamiętacie? <clears throat> Ale wygląda na to, że, że zostały skasowane i już nie możemy takich robić. Kurczę, szkoda, bo one były strasznie fajne i one by idealnie tutaj pasowały, bo wiecie, wtedy załóżmy, że przychodzi zainfekowany jakiś człowiek i wygląda bardzo źle i strażnicy od razu rozpoznają, że jest, <clears throat> że jest coś z nim nie tak, włączają alarm i od razu wtedy z drugiej strony tutaj ze środka mogą przybiec ochrona i przez te, przez te, te można strzelać wtedy nawet, czy coś w tym stylu zrobić, nie? Bo główne zabezpieczenie do tego pomieszczenia jest tam na końcu i tutaj też będą mocne drzwi, także to nie, nie chodzi o to, żeby robić ochronę przed zombiakami, że ta, ta krata tutaj nie miałaby być ochroną, tylko takim zabezpieczeniem, żeby ci, którzy przeszli wcze- wcześniejsze punkty kontroli, to żeby mieli taką, takie ostatnie sprawdzenie. O, i tu można by też zrobić jakąś dekontaminację i podobne jakieś takie rzeczy, które brzmią poważnie i bardzo science fiction. <laughs> Dobra, chwilę tutaj sobie popracuję i zobaczymy, może uda mi się coś fajnego zmajstrować. Ok, jeszcze jedno kliknięcie, albo i dwa.
<laughs> No, to mamy pomieszczenie wykute. Teraz trzeba będzie tylko je trochę dokończyć. Powiem wam, że pomiędzy ujęciami musiałem sobie robić trochę przerw, bo naprawdę kiepsko z tym <laughs> palcem. Zastanawiam się, czy nie iść do lekarza. Jeśli kto, kogoś interesują takie rzeczy, to i chce się trochę potorturować wizualnie, to na Instagramie jest zdjęcie, jakby co. Kurde. <laughs> Ja to zawsze mam taki talent, wiecie. Planowałem w tym tygodniu porobić parę rzeczy, a nie wiem, czy ja w ogóle będę w stanie pracować, bo, bo tak, e, tak mam z tym palcem, że nawet kurczę głupie zrobienie kolacji sobie jest problemem w tym momencie. Bo jeszcze wiecie, co, co innego jak się w ogóle nie ma palca, nie jest się niepełnosprawnym, a co innego jak masz palec, którego każde dotknięcie boli jak jasny gwint. I to, to jest bardziej problematyczne. No dobra, muszę sobie trochę ponarzekać, wybaczcie mi. <laughs> Jakoś może dożyjemy tego, tego ten, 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 przeżyję jakoś tą sytuację. Dobra, tutaj mamy korytarz, mamy wejście. E, czy my możemy sobie tak po prostu zrobić w plecaku drzwi żelazne? Możemy. A. Hmm. Będziemy potrzebowali w takim razie jeszcze drzwi tutaj. Tak się zastanawiam, czy by tutaj na przykład jakiejś małej zbrojowni nie zrobić czegoś w tym stylu. Chociaż zdaje się, że w tej grze nawet nie ma za bardzo szafek i podobnych jakichś gadżetów. Hmm. Hmm. Zastanawiam się, jaki typ kształtu tutaj wybrać, bo moglibyśmy zrobić coś takiego. Eee, no. Tak. Czy tak? Hmm. Hmm. Wydaje mi się, że więcej sensu będzie miało takie coś, bo ta ściana jest tutaj, nie? Będzie bardziej symetrycznie. Ja lubię, jak jest symetrycznie. W ogóle nie wiem, czy nie, nie, nie zwróciłem na to uwagi, kiedy nagrywałem poprzedni, wczorajszy odcinek, ale był drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego, nie? To jest palindromowa tutaj, podobno wyjątkowa, wyjąt, wyjątkowo wyjątkowa, <laughs> jedyna taka w historii w najbliższym czasie będzie, że czytana od przodu i od tyłu jest taka sama, nie? zero dwa zero dwa dwadzieścia dwadzieścia. <laughs> Dobra. E, Okej. Myślę, że to będzie całkiem fajnie wyglądało. I tutaj byłoby fajnie wstawić sobie stół. Tylko pytanie, czy mamy e, jakieś e, dekoracyjne bloki, które by pozwoliły wstawić stół. Zobaczmy. To chyba nie, nie robi mebli, nie? E, a to? Idź. A? Nie, to tylko kanapę robi taką brzydką. Mm, o, mamy więcej tych drzwi, zapomniałem, że są tutaj. E, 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 przyda się jeszcze to. E, to, to. Hmm. Zobaczmy. Coś tutaj...
A nie, to nie, to nie, to nie. Będę musiał wrócić w takim razie do bazy, bo potrzebujemy mebelków. Dobra, szukałem jakichś różnych e, rzeczy. Znalazłem wcześniej, w, w szafkach, które tutaj mamy, znalazłem te takie rzeczy, które wcześniej już sobie przygotowałem bądź kupiłem. Mam nawet krzesło biurowe. Na wszelki wypadek biorę też zasłonki, drzwi. I teraz tak, tu mamy te metalowe rzeczy i z nich możemy zrobić biurka, których, o których myślałem. Niestety wygląda na to, że nie da się zrobić i będzie trzeba po prostu upolować u handlarza jakiś komputer z monitorem. Chociaż telewizor możemy sobie sami wykraftować, nie? Zobaczmy, jak to będzie z tym T V. Ten mały, szkło, części elektroniczne i resztki plastiku. E, tak, i szkło jeszcze potrzebne. O, chyba. A, mam przy sobie, ok. To zróbmy sobie w takim razie kilka telewizorów jeszcze. Ile mogę max? Hmm. Dobra, okej. Po ten złom elektroniczny i tak będę musiał się wybrać, ale to już chyba sobie pomiędzy odcinkami zrobię wyprawę. E, dobrze, to poczekam, aż mi się to skończy. O kurczę, pięć minut. I, i wracamy do, e, do podziemi. Przy okazji będzie, będę musiał pamiętać, żeby zrobić też te, jak to się nazywa, tabliczki nowe, bo dwie nowe osoby się pojawiły. Kilka osób odnowiło, ale oni już są <laughs> na, na w rejestrze, także będzie trzeba dodać tych nowych e, wspierających. Bardzo dziękuję. Zaraz jeszcze niech spojrzę. Steel Games, jak się nie mylę, i Ołówek bez gumki. Cudowny pseudonim, uwielbiam takie abstrakcyjne <laughs> nazwy swoją drogą. E, bardzo dziękuję za ten. Zaraz was dopiszę do listy, tylko tutaj sobie zrobię porządek i poczekam, aż mi się skończą robić tamte rzeczy. E, craftować. E, o, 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 dobra. Chcę sobie zrobić przy okazji e, trochę ziemi. E, I teraz za, nie wiem, jak się to może napisać. Aha, żyzna ziemia. Okej. Można było się domyśleć w sumie. Dobra, teraz tak. Tutaj byśmy wstawili pancerne drzwi i w takim razie tutaj, skoro nie mamy krat. I mam taki szalony plan, bo z-, z-, przypomniało mi się, że kupiłem klimatyzatory. To by całkiem fajnie wyglądało, jakbyśmy te klimatyzatory tutaj wkomponowali. Przyjmujemy, że to jest pomieszczenie, które ma służyć między innymi do tak zwanej dekontaminacji, czyli od... E, dekontaminacja, czyli odkażanie, tak? Czyli byśmy mogli sobie zrobić tutaj takie bloki dekoracyjne, które by miały na celu po prostu przypominać, że to jest jakieś pomieszczenie, które ma być sterylne albo które ma oczyszczać z brudów z zewnątrz. Specjalnie wstawiłem tutaj swoją drogą takie zwykłe drzwi, a nie elektryczne, bo powiem szczerze, te elektryczne drzwi są strasznie uciążliwe I, i jest to bardziej denerwujące niż praktyczne, że co chwilę trzeba dbać o to, żeby one były zasilane prądem, zwłaszcza że ten prąd zużywa się błyskawicznie po prostu, także moim zdaniem ten pomysł na elektryczne drzwi jest fajny pod warunkiem, że stosujemy go bardzo umiarkowanie, to znaczy na przykład na całą bazę mamy jedne, dwoje albo dwoje takich drzwi, a nie, a nie pół bazy wyposażonych w automatyczne drzwi, bo to sprawia, że po prostu ten prąd jest zużywany błyskawicznie, po prostu ogromne ilości go idą. Dobra, właśnie sobie uświadomiłem, że będę musiał nad tymi szybami też zrobić sobie tutaj bloki, bo musi być to jednak zachowane tutaj, sterylność. Tak sobie pomyślałem, że jest też chyba taki kolor farby, czekajcie. O. Steel... Aha. O, nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś była taka chromowana stal. I... Nie, wygląda na to, że nie ma. Teraz. Pamiętacie, była kiedyś taka lustrzana, lustrzana chromowana stal, którą można było tą zwykłą, szarą taką stal, też zielonkawą stal pomalowaną zrobić. I to było strasznie fajnym kolorem, to by to idealnie pasowało w tym miejscu, bo to wiecie, jeśli to ma być takie czyste, czysta przestrzeń, to taki chirurgiczny kolor stali by bardzo tutaj pasował moim zdaniem. Dobra, pyk i teraz wam pokażę, jaki mam szczwany plan. Zrobimy coś takiego tutaj. O, i tutaj zrobimy sobie odstęp. O. Dobra. Teraz tutaj. Jeszcze tu. Dobra. I teraz te klimatyzatory, aż cztery, wstawimy sobie w ten sposób. <laughs> Dokładnie o to mi chodziło. Dokładnie ten efekt, nie? Że one opryskują, czy, czy wydmuchują, albo jedne wydmuchują, drugie zaciągają powietrze, albo, albo jakąś chemię i trzeba wstrzymać oddech, żeby się nie podusić i tak dalej. No, dobra, to teraz, czy ten blok, land claim block sięga tutaj? O, sięga, super. Będę mógł w takim razie bezpiecznie zdjąć żarówki bez, bez ryzykowania ich zniszczenia, bo to jednak trochę szkoda tych żarówek. O, o, drzwi się za nami <laughs> zamknęły, bo, bo nie ma prądu już, bo te żarówki służyły też za przedłużacze elektryczne. Dobra, te mogę zdjąć też? Nie, tych nie mogę zdjąć. Będę musiał przestawić land claim blocka. E, dobra, plan jest taki teraz, żeby tutaj jakieś oświetlenie zorganizować. I wziąłem ze sobą te lampy przemysłowe, bo wydaje mi się, że one będą najbardziej pasowały do tego miejsca. Tylko teraz jeszcze cały pic polega na tym, żeby to odwrócić w jakiś taki sposób, żeby to miało sens. Mm. Strasznie mi się nie podoba ten nowy mechanizm, a to już się skarżyłem zresztą, że ten nowy mechanizm obracania tych lamp jest strasznie niefajny dla mnie. Ale cóż, trudno. E, dobra, gdzieś tutaj miałem szczypce. O.
I teraz to byśmy przypięli tutaj. One aż siedem watów ciągną. Jasny gwint. I bezpośrednio tu. A, otworzyło się od razu. A? A, ale to fajne, że nie musimy czekać teraz, żeby to... Co? On zostaje usunięty? Wydawało mi się, że do plecaka wskakuje. E, dobra, no dobra. A jak on się teraz może nazywać? Bo ja nawet nie wiem, nie pamiętam. A, a zdaje się, że... No, jak się wpisuje, to nawet się nie pojawia w tym, w, pleca- w wyszukajce, czy po, po angielsku jak się wpisuje. Będę musiał poszukać, jak się po polsku to nazywało, ale inteligentnie to przetłumaczyli. No ale w sumie z drugiej strony może i rzeczywiście jest to właściwe tłumaczenie tego dziwnego terminu. E, dobra, tutaj w takim mamy tą żarówkę, którą musimy usunąć. I muszę się teraz dobrze zastanowić, jak udekorować wnętrze tej samej stróżówki, żeby, żeby tam to jakoś też wyglądało sensownie. E, aha, i tutaj musimy te bloki powymieniać jeszcze. I te skosy też będę musiał pokasować. O kurczę, trochę kucia mnie teraz będzie kosztowało to, chociaż mamy przy sobie świder? A jest. Dobra, bez tragedii. Tylko trzeba bardzo delikatnie i ostrożnie, żeby przypadkiem nie, nie rozwalić za dużo. Okej, i teraz jeszcze zastanawia mnie jedna rzecz, czy na przykład nie pobawić się w jakieś takie rzeczy, które by dodały trochę, mm, jakby to nazwać, e, przestrzeni, e, wypełniły trochę tą przestrzeń, nie? Bo chodzi o to, że takie zwykłe, płaskie ściany są strasznie nudne, a dodanie prostych takich bloków w tym stylu sprawia, że ta przestrzeń się trochę załamuje i wygląda to dużo ciekawiej, jest po prostu na czym zaczepić oko, nie? Zauważcie, że na przykład w wielu, w starej architekturze często się robiło okna, które nie miały, które były zamurowane, nie? Że była po prostu dekoracja, taka typowy portal, jaki jest wokół okna, ale w rzeczywistości w środku żadnego okna nie było. To dlatego się robiło takie rzeczy, żeby, żeby kompozycyjnie to miało sens. I zauważyłem, że to bardzo fajne efekty daje, bo wtedy mamy po prostu ciekawszą przestrzeń, nawet jeśli, wiecie, czasem trzeba zrobić zwykłą płaską ścianę, ale ta zwykła płaska ściana nie musi być nudna koniecznie, nie? Zawsze można ją jakoś tak zrobić, żeby wyglądało to w miarę fajnie. A teraz byśmy się tu podłączyli. Szkoda, że każdy z tych przekaźników bierze tak dużo prądu. To jest trochę dla mnie denerwujące, bo jeden wat to jest jednak sporo przy tych możliwościach generatorów, jakie są w tej grze. Ale no cóż, pozostaje się przyzwyczaić. E, dobra. To tutaj. To tutaj. I to bym podłączył tu. Aha, to jest już podłączone. Okej, to wygląda teraz trochę lepiej, ale na, nadal wygląda dziwnie. <laughs> Dobra. E, czemu to światełko się nie zapaliło? Hmm.
Może brakuje prądu? Ale to byłoby dziwne, bo to się świeci. Tam to jest podłączone. Ale zobaczę, może generator po prostu już jest za słaby, trzeba będzie do niego silniki dorzucić. No nie, jest ok. Nie rozumiem w takim razie, bo maksymalnie może produkować trzysta, a robi prawie dwieście teraz ciągnie. Dobra, i... O, kurczę, no te lampy się cały czas resetują ich obrót. A, o nie, zapomniałem, że... A nie, jest kopiuj. Okej, cudownie, bo masę czasu trzeba tracić na to, żeby je ręcznie przekręcać. Dobra. A, idealnie. Super teraz to wygląda. I byśmy sobie domachnęli tutaj jeszcze jakieś sprzęty takie okołobiurowe. Mamy metalowe biurko otwarte i jedno jest takie, to w sam raz. Tylko pytanie, jak wygląda proces obracania tych biurek. Kiedyś dało się obracać pod kątem, a teraz widzę, że obrót automatyczny. A, ale lipa. Kiedyś dało się obracać się tak, żeby były pod skosem i, i skos byłby tu idealny. Ale no dobra, niech będzie sobie w takim... Aha, jednak jest skos, zobaczcie, tylko tego skosu nie widać na podglądzie. Dobra, czyli tak jest normalnie, tak jest pewnie skos, tak jest normalnie, tak jest skos. Spróbujmy. Ha! <laughs> Tylko trochę głupio to wygląda w sensie przestrzennym. Ale dobra, na razie zostawię tak jak jest. Mamy też jeden fotel aż. Chyba zleciłem produkcję drugiego, ale zostawiłem go w bazie, mi się wydaje. Dobra. I teraz tak, potrzebujemy pilnie jeszcze przełącznika, mi się wydaje, że to by miało przynajmniej sens tutaj. Gdzie są przełączniki? E, tu są, dobra. E, przełącznik alarm, alarmowy, nie? Czyli na zasadzie, że coś się dziwnego dzieje i wtedy, i wtedy zaczyna się włączać alarm. E, I ten alarm możemy wstawić tutaj. I mm, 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 kabel. On może iść od lampy tutaj bezpośrednio, nie będzie przeszkadzał kabel. I to przez ścianę może iść, też nie będzie przeszkadzać. I chodzi o to, że jeśli na przykład teraz obsługa pracująca tutaj zobaczy, że dzieje się w środku coś podejrzanego, to robią i wtedy ochrona bazy wie, że ma przybiec szybko do wejścia, żeby, żeby, żeby coś tutaj, jakąś interwencję uprawiać, nie? Dobra, tu mamy drzwi jedne, tu mamy drzwi drugie, tu możemy jeszcze sobie ulepszyć. Chciałbym... Aha, będę... Trzeba jeszcze pododawać jakieś takie dekoracyjne rzeczy. No. Dobra, wyżej się już nie da. W sumie to można byłoby tym zrobić, byłoby szybciej. O, tak, to jest zdecydowanie szybsze. Dobra.
I yy, mamy jeszcze tutaj trochę takich dekoracyjnych gratów, także chciałbym je też wykorzystać. Na przykład to i to. Jeszcze zdaje się, że gdzie to są te metalowe szafki? Gdzieś miałem, nie? Za dużo mam przedmiotów tutaj w taku. Hmm. No nie mówcie, że coś... Co się stało z tymi metalowymi półkami? Ach. <laughs> Dobra, zaraz je będę szukać. O, to jest właściwy obrót. I tutaj szafki takie dla personelu. Okej. Okay. Że nie mogą stać bezpośrednio przy sobie, ale to. Mm, dobra, aha, jeszcze te telewizory miałem stać. Mm. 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 <laughs> Co, co za, co za <laughs> dziwny, dziwny system jest obracania tych przedmiotów. E, czy, aha, tutaj da się, dałoby się wstawić, jeżeli bym zrobił coś, co... Jeśli zrobimy coś takiego i wstawimy telewizor... Aha, to, to niewiele da. Nas by bardziej urządzało, jakby ten telewizor dało się... Aha, a tutaj? No, nie jest to idealne rozwiązanie, ale, ale jest, jest, jest jeszcze, jeszcze, nie? Na zasadzie, że to takie monitory ochrony połączone z komputerami czy coś w tym stylu. E, dobra, można by jeszcze jeden zrobić dla dekoracji tutaj, e, bo mam aż trzy. I idę po te półki, bo widzę, że gdzieś się posiałem. A nie, to są przecież metalowe półki, jasny gwint, ale ja dzisiaj jestem bezmyślny. Czym one się różnią od siebie? Aha, układem drzwiczek, zobaczcie, zrobili aż tyle, żeby zrobić różnicę między drzwiczkami. Kosz na śmieci, e, kosz na śmieci, koniecznie. Szkoda, że jest wyśrodkowany do, do środka bloku, a nie do... nie przylega do ściany, bo tak to by to trochę lepiej wyglądało. A i jeszcze tutaj takie... Ale to dziwne, wygląda na to, że ten, ten, te pozamykane szafki są tak zrobione, że nie da się stawiać obok siebie, widzicie? Nic nie mogę do, nie może do nich bezpośrednio przylegać. Ale... Dobra, niech będzie w ten sposób. Ja bym zrobił jeszcze komodę, tylko nie wiem, czy mam. Wiecie, chodzi mi o taką małą szafkę. O, idealnie. Idealnie. Ale dziwne, nie da się nic tutaj wstawić, a tu się da. O. Jakbyśmy mieli ekspres do kawy, to żeby on tutaj sobie stał i byłoby to wtedy idealne, ale okej, tak jest całkiem nieźle. Jestem naprawdę zadowolony. Potem pomyślę się jeszcze nad tym, co by tutaj zrobić, żeby to nie wyglądało tak smutno, ale jest nieźle. Jest naprawdę fajna lokacja, bardzo mi się podoba. I tak chcę co jakiś czas wracać tutaj do tego bunkra, wiecie, i porobić właśnie takie różne rzeczy, żeby dekoracyjne bardziej, żeby spróbować go trochę rozruszać, żeby to nie był taki leniwy projekt od, od tak, tylko żeby rzeczywiście coś tutaj dłużej dłubać. Zastanawiam się jeszcze, bo zobaczcie, tutaj mamy taki kształt, nie taki kształt, taki kształt i ee, za dużo przycisków na raz.
O, jakby to wstawić tutaj. No. Potem będę musiał jeszcze zastanowić się nad pomalowaniem tego tutaj. Może coś, coś może się znajdzie, jakiś fajny, fajny kolor. Zobaczmy. Jeszcze szybciutko, zanim przerwiemy. Metal brązowo-szary. Hmm. Hmm. No, tragedii nie ma. Chociaż też nie widzę różnicy dużej. <laughs> Trzeba będzie poeksperymentować. Blacha falista, metal kanał wentylacyjny, kute żelazo. O. No, tućkie lepiej. Nie, nie, nie jest dużo lepiej, ale, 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 ale coś, coś tu się zaczyna dziać. Będę musiał w takim razie, wiecie, poeksperymentować, popatrzeć po tych rzeczach. E, e, to. E, dobra, później sobie to po, po, poeksperymentuję z tym. Chciałem jeszcze się przejść i podpisy zrobić szybciutko, póki jeszcze pamiętam. Hop, hop, hop. Ale to fajnie wygląda. Za każdym razem jestem zaskoczony, jak tutaj wchodzę, że to, że to tak dobrze wyszło. Zwłaszcza w nocy. Zobaczcie, w nocy ta gra wy-, pogłębia cienie. Nawet jak jesteśmy pod ziemią, to te cienie zawsze powinny wyglądać tak samo, ale tak nie jest w tej grze i w tej grze w nocy cienie są mocniejsze i głębsze. I zobaczcie, że, że wygląda to dużo jeszcze, jeszcze straszniej ta lokacja, jeszcze tak bardziej ponuro. <laughs> Dobra. E, właśnie, zupełnie okazało się, że Andrzeja już wcześniej wpisywałem, czego nie zauważyłem, więc e, pozwolę sobie Andrzeja stąd <laughs> skasować i wpisujmy w takim razie e, ołówek, e, chyba pisane jest osobno, albo wiecie co, zrobię tak, że po prostu skopiuj, robię, zrobię kopiuj wklej, będzie bezpieczniej, dzięki temu pisownia będzie zachowana. Wow, nie chciałem tego kliknąć. I Steel Games. Ok, super, bardzo dziękuję panowie. Dobra, moi drodzy, wiecie, strasznie ciężko dzisiaj mi się grało przez to, że, że ten palec mnie tak <clears throat> napieprza, więc pozwolę sobie już na, na, na dzisiaj na ten, ten odcinek na tym zakończyć, żeby <laughs> i, i, i pójść, wrócić, cierpieć sobie w milczeniu. Zarzucę sobie chyba jakiś serial, żeby odwrócić trochę uwagę. E, te drzwi zamienię na zwykłe, bo one mnie denerwują. No dobra, to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za waszą uwagę jak zawsze i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć!